Siemanko, czy tak jak ja uwielbiasz świetną kawę speciality i lubisz ją wypić w terenie? Już teraz nie musisz nosić ze sobą wszystkich tych młynków, wszystkich tych kaw, mielić tego, to jest ciężkie i tak dalej. Możesz mieć ze sobą jedynie takie małe coś i wrzącą wodę. Chodź, pokażę Ci, jakie to proste. Palarnia KAFAR wymyśliła właśnie dla takich strudzonych turystów coś takiego. Są to małe saszetki już ze zmieloną kawą speciality. Mają je w dwóch smakach, ale możliwe, że w przyszłości będzie ich więcej. Generalnie idea jest taka, że potrzebujemy trochę gorącej wody, kubek, no i saszetkę z drip bagiem, bo tak się nazywają te saszetki od Kafara. Akurat mam przy sobie trochę gorącej wody, co prawda był to wrzątek, ale przez tą chwilę, jak sobie tutaj gadamy, spadnie mi temperatura do obiecanych 90 stopni. Generalnie jest to bardzo proste, zrobimy sobie to razem i sami zobaczycie. Będziemy sobie pić dzisiaj dwie kawy. Będziemy pić blend amerykański i blend afrykański. KAFAR nie podaje dokładnie, z której palarni są kawy w tych drip bagach, bo zakładają, że zawsze będą wybierać jakąś kawę z danego kontynentu, która jest w tej chwili dostępna, no i oczywiście świetnej jakości. Rozerwij filtr wzdłuż przerywanej linii, rozłóż uchwyty i umieść filtr na kubku. No dobra, nie wybiegam tak do przodu. Ok, i wyciągamy coś takiego. Rozłóż uchwyty i umieść filtr na kubku. Ok. Uchwyty zrobione. Cyk. Wzdłuż przerywanej linii. No, to już fajnie pachnie. Zakładamy go sobie na kubek. Wlej 30 ml wody w temperaturze 95 stopni. Myślę, że taką właśnie w tej chwili mamy. Odczekaj 30 sekund. Następnie 3 razy wypełnij drip bag gorącą wodą, czekając aż poprzednia porcja wody w całości przeleci przez filtr. No dobra, zrobimy sobie dwie kawy na raz, czyli tu będziemy mieli Afrykę, no i obok sobie zrobimy Amerykę. Hop, hop. Więc tak jak napisali na opakowaniu, wlewamy po 30 ml. To jest tak zwana preinfuzja. Pozwala się to kawie otworzyć i złapać odpowiednich aromatów. Czekamy, aż ta preinfuzja się zadzieje i będziemy dolewać nową wodę, żeby wydobyć z tych ziaren to, co najcenniejsze. Trochę sobie zespoileruję. W tej kawie powinniśmy poczuć świeże cytrusy, ciemną czekoladę, wysoką kwasowość i dużo słońca. W tej chwili, jak widzicie, mam bardzo dużo słońca, bo jestem w przepięknych, słonecznych Beskidach, więc tym bardziej się cieszę. A w Ameryce powinniśmy wyczuć owoce leśne, mleczna czekolada, średnia kwasowość i górska mgła. Co to takiego górska mgła? Nie wiem, ale się zaraz przekonamy. Preinfuzja dobiegła końca. Teraz, tak jak według instrukcji, musimy wypełnić te saszetki trzykrotnie, więc napełniamy je pierwszy raz. Czekamy, aż cała woda się przeleje do naszych kubków. Ok, Rozlaliśmy drugi raz, czekamy jeszcze na trzecie zaparzenie i będziemy testować. Pamiętajcie, że to parzenie wymaga chwili, żeby ta woda wydobyła z tych ziaren to, co najcenniejsze, żebyśmy mieli po prostu pyszną kawkę w takich okolicznościach. Ok, i zalewamy trzeci raz, ostatni już, bagi. Wodę sobie odłożymy. Czekamy. Tu, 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 tu. Ok, możemy uznać, że kawa się przelała. Mamy już gotową jedną i drugą kawkę, więc wchodzimy w Afrykę. Kolor ma taki przejrzysty, widać, że jest to kawa speciality, to nie jest parzocha, jest to kawka, która ma dać przyjemność twoim smakiem, aromatem, ma nas lekko pobudzić i po prostu sprawić, żeby dzień był cudowny. Świeże cytrusy są wyczuwalne jak najbardziej, zaskakująco lekka, taka niebywale aksamitna w swoim smaku. Czuć tą kwasowość. Jest to fajna, delikatna kawka dla kogoś, kto lubi się napić czegoś niegorzkiego. Tak bym to określił. Warte spróbowania, no ale w takich okolicznościach, proszę Państwa, mistrzostwo świata. Przechodzimy do Ameryki. Zastanawiam się, czym jest ta górska mgła. Zaraz się okaże. Jeszcze bardziej aksamitna w swoim smaku, mniej kwaśna, wyczuwalne aromaty owoców, lekka czekolada w tle na finiszu. No powiem Wam, wspaniale. Nic tylko życzyć Wam kawy w takich okolicznościach przyrody i zapraszam do Tuttu, gdzie możecie tą kawę sobie kupić. No i żegnam Państwa tym przepięknym obrazem.